Dziś prawdziwie kosmiczne wiadomości. Najpierw opowiem wam o prawdziwym Chucku Norrisie wśród gwiazd. Przeżyła ona bowiem spotkanie z czarną dziurą. Drugim tematem będzie europejska sonda JUICE, która za niespełna dwa lata wystartuje w kierunku Jowisza i będzie badać jego lodowe księżyce. Zaczynamy! W ostatnich latach naukowcy nie raz i nie dwa obserwowali śmierć gwiazd, które zbytnio zbliżyły się do zwykłych czy też supermasywnych czarnych dziur i uległy rozerwaniu przez ich potężne siły pływowe. Jednak tym razem udało się odnaleźć gwiazdę, która przetrwała takie właśnie niebezpieczne spotkanie. No może nie zupełnie bez szwanku, ale jednak przetrwała. Odkrycia udało się dokonać dzięki danym z kosmicznego teleskopu Chandra oraz X M M Newton. Podczas analizy danych z tych dwóch obserwatoriów rentgenowskich naukowcy odkryli ślad czerwonego olbrzyma, który zapuścił się do niewłaściwej dzielnicy i wpadł na czającą się w mroku supermasywną czarną dziurę. Do zdarzenia doszło w znajdującej się około dwustu pięćdziesięciu milionów lat świetlnych stąd galaktyce G S N zero sześćdziesiąt dziewięć. Sama supermasywna czarna dziura, która próbowała pochłonąć pobliską gwiazdę, nie należy do największych. Jej masę oszacowano na czterysta tysięcy mas Słońca. To i tak wydaje się dużo, jednak w porównaniu do chociażby naszej supermasywnej czarnej dziury w Drodze Mlecznej, e, której masa to około cztery miliony słońc, wypada dość blado. Nie wspominając już o tych największych znajdujących się w odległych zakątkach wszechświata, których masa sięga kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu miliardów mas Słońca. Po spotkaniu z czarną dziurą czerwony olbrzym wyszedł całkowicie odmieniony. Tego typu gwiazdy znajdują się już w końcowych etapach życia i są bardzo rozdęte. W związku z czym zewnętrzne warstwy są rozrzedzone i z łatwością mogą zostać oderwane. W momencie, gdy czerwony olbrzym znalazł się w pobliżu czarnej dziury, został schwytany w sidła jej potężnej grawitacji. Zewnętrzne warstwy gwiazdy zostały oderwane i opadły na czarną dziurę, a z wielkiego czerwonego olbrzyma pozostało jedynie małe, gorące jądro w postaci białego karła, który cały czas pozostaje w uścisku grawitacyjnym czarnej dziury. I jak twierdzą badacze, został uwięziony w eliptycznej orbicie wokół czarnej dziury. Pełny obieg zajmuje około dziewięciu godzin. Biały karzeł krąży dookoła czarnej dziury z bardzo dużą prędkością. W przeciągu jednego ziemskiego dnia zbliża się do niej kilkukrotnie i właśnie podczas tych największych zbliżeń za każdym razem traci kolejną cząstkę swojej masy. Oderwana z powierzchni gwiazdy masa opada na otaczający czarną dziurę dysk akrecyjny, wytwarzając pokaźne ilości promieniowania rentgenowskiego, które ciągle rejestrują X M M Newton oraz Chandra. Główny autor badania, profesor Andrew King z Uniwersytetu w Leicester, stwierdził, że ze względu na efekt fal grawitacyjnych oraz utratę masy, biały karzeł będzie prawdopodobnie poruszał się po coraz bardziej kołowej orbicie, tym samym coraz bardziej oddalając się od czarnej dziury. Będzie próbował uciec, jednak Nie miejmy złudzeń, nie ma na to szans. Supermasywna czarna dziura będzie pochłaniać go stopniowo coraz wolniej i wolniej, w zasadzie bez końca. No to znaczy do momentu, aż nic z niego nie zostanie. Andrew King szacuje, że za około bilion lat biały karzeł osiągnie masę Jowisza. Jak więc widzicie, happy endu niestety nie będzie. Co dostanie się w sidła czarnej dziury, przepadło na zawsze. Po prostu zamiast ulec natychmiastowej zagładzie, gwiazda będzie wykańczana powoli przez miliardy, a może nawet biliony lat, aż w końcu nastąpi fatality. A zanim przejdziemy do kolejnego tematu, chciałem podziękować wszystkim patronom i patronkom, którzy wspierają nas na portalu Patronite. Jeśli też chcesz pomóc rozwijać Astrofazę, to link do naszego profilu, gdzie znajdziesz wszystkie informacje o tym, co i jak, znajdziesz w opisie tego filmu i w zakładce z kartami. No i cóż, lecimy dalej. JUICE to planowana przez Europejską Agencję Kosmiczną sonda, która ma wystartować w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a celem jej podróży przez Układ Słoneczny będzie dotarcie w pobliże Jowisza, aby przebadać trzy z jego księżyców – Ganimedesa, Kalisto i Europę. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, JUICE już za dwa lata zostanie wyniesiona w przestrzeń kosmiczną na pokładzie rakiety nośnej Ariane pięć lub nawet jej kolejnej wersji Ariane sześć. O ile nie poznamy do tej pory jakiejś reptiliańskiej technologii, która przyspieszy podróż sondy, to do układu Jowisza powinna dotrzeć w roku dwa tysiące trzydziestym. Następnie, po dokonaniu skomplikowanej serii manewrów wokół planety, ma wejść na orbitę Ganimedesa. Ma to nastąpić w przeciągu trzech lat od chwili dotarcia do Jowisza. Głównymi obiektami zainteresowań sondy mają być trzy z największych księżyców Jowisza. I ten wybór oczywiście nie jest przypadkowy. Badacze podejrzewają, że każdy z nich może ukrywać ogromne podpowierzchniowe oceany. Cała misja sondy jest zaprojektowana w ten sposób, aby pozwolić im jednoznacznie określić, czy faktycznie tak jest. Posłużyć ma do tego kilka różnych metod badawczych. Pierwsza z nich dotyczy wyłącznie Europy i występujących tam prawdopodobnie gejzerów wody. Sonda ma przez nie po prostu przelecieć. Oczywiście o ile rzeczywiście się tam znajdują i zbadać tryskającą spod powierzchni wodę. Tutaj naukowcy liczą trochę na szczęśliwy traf, ponieważ obecność gejzerów nie jest w stu procentach potwierdzona i może okazać się, że jednak nic takiego tam nie zastaną. Niektórzy badacze wciąż wątpią w to, że zaobserwowany efekt to właśnie owe gejzery czy też pióropusze wody. Ale nawet jeśli istnieją, to sonda może przelatywać tam akurat wtedy, gdy woda nie będzie tryskać. Inne metody badawcze są powiedzmy już trochę bardziej naukowe i nie opierają się na szczęśliwym trafie. W końcu nie wysłano by sondy w tak odległe rejony Układu Słonecznego bez przygotowanego wcześniej porządnego planu. Z trzech badanych księżyców, w tym najdokładniej zbadanym będzie właśnie Ganimedes. W dłuższej perspektywie obserwacje mają umożliwić sondzie zmierzenie jego pola magnetycznego. Jest to jeden ze sposobów wykrycia podpowierzchniowych zbiorników wody.
Jeśli znajdują się tam duże ilość cieczy, która przewodzi elektryczność, będzie ona wprowadzać na tyle mocne zaburzenia w polu magnetycznym, że sonda będzie w stanie je wykryć. JUICE zbada również wpływ oddziaływań pływowych pomiędzy księżycami a innymi obiektami w pobliżu Jowisza i to, jak te oddziaływania wpływają na ich kształtowanie. Same księżyce znajdują się na tyle blisko siebie, że wpływają na siebie nawzajem. Wprawdzie nie są to silne oddziaływania i mogą prowadzić jedynie do lekkich odkształceń, jednak niezależnie od tego, czy znajduje się tam woda, czy nie, mogą powiedzieć nam dużo na temat tego, co znajduje się w ich wnętrzach. Przy użyciu tej metody łatwiej znaleźć podpowierzchniowe zbiorniki wodne. Księżyc, który takie posiada, będzie charakteryzował się o wiele większymi odkształceniami niż taki, który wody nie posiada. Najciekawiej zapowiada się ostatnia metoda badawcza. Aby sprawdzić, czy pod powierzchnią księżyców znajduje się woda, sonda ma prowadzić obserwacje występujących na biegunach zórz polarnych. Wiadomo, że nie otaczają biegunów symetrycznie, a są delikatnie przesunięte. Zgodnie z przyjmowanymi przez naukowców modelami, wahania obserwowane w zorzach polarnych różnią się w zależności od budowy wnętrza Księżyca. Jeśli pod powierzchnią znajduje się woda, wahania będą większe i odwrotnie, jeśli wody nie będzie, to i przesunięcie zórz polarnych wobec biegunów będzie mniejsze. Jak więc widać, czekać nas będzie całkiem pokaźna liczba badań i obserwacji. Nie pozostaje nic innego, jak tylko uzbroić się w cierpliwość. A teraz głos załogi. Rozumiem, dlaczego brązowy karzeł nie jest prawdziwą gwiazdą, a czy w takim razie możemy powiedzieć, że brązowy karzeł jest bardzo dużą gazową planetą? I dlaczego nie? Jest kilka powodów, dla których uznajemy brązowe karły jednak za nieudaną gwiazdę, a nie dużą planetę. Generalnie najpierw weźmy na warsztat masę. Jeżeli jakaś taka planeta, nazwijmy to, ma masę większą niż trzynaście mas Jowisza, to już uznaje się ją właśnie za takiego brązowego karła. No ale jeżeli oczywiście górna granica to nie jest więcej niż siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilka mas Jowisza, bo wtedy mamy już do czynienia z małą gwiazdą, z jakimś czerwonym karłem. Masa jest tylko jednym z kryteriów oczywiście, ponieważ drugim kryterium jest to, że taki brązowy karzeł mimo wszystko jednak świeci własnym światłem. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, tak naprawdę wszystko świeci poniekąd. Tak samo i my, jeżeli mamy jakąś temperaturę, to wysyłamy promieniowanie. Natomiast tutaj to światło jest już na tyle przesunięte w kierunku tej, tego wykresu, tego, tej części wykresu ze światłem widzialnym, że po prostu takie światło jesteśmy w stanie zaobserwować. Kolejna rzecz to jest sposób, w jaki tworzą się brązowe karły, a w jaki sposób tworzą się planety. Jowisz ma w swoim wnętrzu najprawdopodobniej jakieś wielkości być może Ziemi takie skaliste jądro. I dookoła tego jądra zbierała się po prostu coraz grubsza atmosfera, aż w końcu te wszystkie warstwy planety, które w niej się znajdują, właśnie w ten sposób się tam utworzyły. Natomiast brązowy karzeł, podobnie jak gwiazda, zaczyna przez kolaps grawitacyjny gromadzić w sobie gaz, nie potrzebuje do tego zupełnie takiego skalistego jądra. No i tutaj ten sposób powstania też jakby każe nam różnicować to na planety gazowe i właśnie brązowe karły, a potem gwiazdy. W temacie tego zmiennego tempa ekspansji to jeśli okazałoby się ono prawdziwe, nadal jednak pozostaje pytanie, czy problem leży w samej teorii ekspansji, czy też jest spowodowany przez niezależne zjawiska, których jeszcze nie znamy lub nie rozumiemy. Czyli coś jak mutacje w genetyce. Nie podważają one dziedziczenia cech, a jedynie wyjaśniają pojawianie się zmian względem genotypu rodziców. Dlatego też trzeba czekać cierpliwie po pierwsze na kolejne, niezależne obserwacje, które mogłyby potwierdzić bądź też obalić to odkrycie, a po drugie, w przypadku potwierdzenia, na skonstruowanie i przetestowanie modeli teoretycznych opisujących i to zjawisko. Zgadzam się tutaj w stu procentach. No ale niektóre komentarze dowodzą tego, jak bardzo niektóre osoby nie rozumieją, czym jest nauka i czym są teorie naukowe. Spieszę więc z wyjaśnieniem. Nauka polega na obserwowaniu i opisywaniu danych oraz na próbie stworzenia na ich podstawie modelu matematycznego, za pomocą którego jesteśmy w stanie opisywać i przewidywać konkretne zjawiska. A to, że pojawiły się nowe fakty, w żadnym stopniu nie zaprzecza danym zebranym do tej pory, tylko wymusza zweryfikowanie i przebudowanie modeli matematycznych lub też stworzenie nowych w celu uwzględnienia w nich nowo zdobytej wiedzy. Cthulhu sama ma jeszcze dla nas ciekawy przykład. Mamy dwadzieścia kulek o różnym rozmiarze, dziesięć czerwonych i dziesięć niebieskich. Wszystkie czerwone kulki są mniejsze od niebieskich, więc na podstawie tych danych stwierdzamy, że kulki niebieskie są większe od czerwonych. W pewnym momencie odkrywamy czerwoną kulkę większą niż wszystkie dotychczasowe i poprzedni wniosek trzeba zrewidować. Ale czy nowe odkrycie sprawia, że wcześniej zebrane dane są nieprawdziwe i można je wyrzucić do kosza? No nie. Po prostu poszerza naszą wiedzę i uświadamia nam, że swoje stwierdzenie oparliśmy na niepełnych danych i w nowym modelu trzeba uwzględnić wielkie czerwone kulki i wyjaśnić, dlaczego takowe mogą występować. Wróćmy do astronomii i przełóżmy ten przykład z kulkami na gwiazdy, gdzie pierwsze dwadzieścia to obiekty należące do ciągu głównego, zaś nowo odkryta gwiazda to czerwony nadolbrzym. I w taki sposób pierwotny wniosek w tym przykładzie nie okazał się być do końca błędny, lecz był on niepełny i posiadając nowe dane możemy go o nie rozszerzyć i stworzyć bardziej kompletny model. Zaś stary, mimo że niepełny, dalej może być użyteczny w pewnej ograniczonej skali. Tak jak to do dziś jest używany newtonowski model grawitacji, gdyż dla prostych układów jest on dużo praktyczniejszy niż ogólna teoria względności Einsteina.
W koreańskim stylu bije brawo, bo to jest pięknie napisane i to jest dokładnie to, co powtarzam już od dawna. To, że do, pojawiają się jakieś nowe fakty, nie oznacza, że wszystko jest do wyrzucenia. Tak jak w tym e, dowcipie obrazkowym, gdzie siedzi sobie taki tak zwany Janusz na kanapie, w telewizorze spikerka mówi, że naukowcy pomylili się z wiekiem wszechświata o miliard lat, a on siedząc w tej żonobijce z plamą musztardy na niej mówi debile. Więc no tak to właśnie wygląda. Otóż nie debile, tylko w ten sposób działa nauka. Dzięki serdeczne, że byliście z nami w tym odcinku. Ja zapraszam na Instagram Astrofazy, na, zapraszam też na drugi kanał Astro Chillout. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.